Pycha. Pycha i działa. Pamiętajcie, że kolagen ma udowodnione działanie dla kobiety, na naszą skórę, włosy, paznokcie. Kochani, uważam, że taki zestaw kolagenu, zapas na cały miesiąc, 30 saszetek od NutriVital, to bardzo dobra okazja, by sprawić prezent swojej mamie. Już niedługo Dzień Mamy, tak więc jeśli się zastanawiacie nad fajnym prezentem i nad tym, czym uszczęśliwić kobietę w tym wyjątkowym dniu, to uważam, że właśnie zestaw kolagenu na cały miesiąc od NutriVital z moim kodem będzie idealnym rozwiązaniem.